Na koniec, proszę Państwa, Kino Iluzjon. Remontowane od ponad roku ma znów stać się kultowym miejscem w stolicy. Do wykonania pozostały już tylko prace wykończeniowe. Wszystko z myślą o tych, którzy od wielkich multiplexów wolą kameralne kina. Po remoncie nie zabraknie też nawiązań do ponad 60-letniej tradycji Iluzjonu. Łukasz Łubian.
Na pierwszy rzut oka pracy jeszcze sporo. Remont trwa od ponad roku. Jesienią w Iluzjonie widzowie mają poczuć klimat starego kina Stolica, które kiedyś mieściło się przy Narbutta. Dziś Iluzjon odwiedził szef resortu kultury. To właśnie z kasy ministerstwa pochodzą pieniądze na remont.
Udało się uratować to miejsce, odrestaurować, tak jak widzimy to w tej chwili z wielkim pietycyzmem. To naprawdę sukces i bardzo się z tego cieszę.
Zakup i modernizacja Iluzjonu kosztowała 18 milionów złotych. W nowym kinie będą dwie sale, większa na ponad 260 i mniejsza na 50 osób. Iluzjon ma sprostać wysokim wymaganiom.
Od razu będziemy starali się zapewnić specyficzny klimat miejsca, gdzie nie tylko przychodzi się na seans, ale miejsca, gdzie można jeszcze chwilę zostać, podyskutować, porozmawiać.
Będzie takim miejscem spotkań z ludźmi, którzy się fascynują filmem. To będzie miejsce pracy twórczej, bo będzie i sala szkoleniowa ze stanowiskami komputerowymi dla młodych ludzi.
Zakończyły się już prace budowlane. Ostatnim etapem będzie układanie posadzki w salach kinowych, montaż foteli, tkaniny na ścianach i wyposażenie kabin projekcyjnych.
Nie są to prace trudne do wykonania, ale wymagające praktycznie już sterylności czystych powierzchni, żeby nie było brudnych robót. Nie może się kurzyć, to już musi być czysto.
Iluzjon to kultowe miejsce w stolicy. Jego historia sięga 1956 roku. Wielkie otwarcie planowane jest na 4 października. Wtedy też ma się rozpocząć festiwal kina niemego.